Halo, halo, witajcie serdecznie na waszym, naszym kanale w czwartkowe, co czwartkowe spotkania z Księgą Apokalipsy. Dzisiaj pewnie pół godziny live, ponieważ historyczne rzeczy dzieją się na naszych oczach i powinniśmy to doceniać o godzinie 12:30, oczywiście czasu polskiego, na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej będzie lądował drugi Polak, pierwszy Łodzianin. Będzie tam dokował i będzie się, że tak powiem, przesiadał na Międzynarodową Stację Kosmiczną. To są rzeczy bardzo ważne. Myślę, że kiedyś jeszcze bardziej będziemy to doceniać, ponieważ sama nauka, wiedza, poznawanie prawdy to jest dobrobyt dla człowieka. Zdobywanie wiedzy jest ogromnym dobrobytem, a w ogóle sama zdolność poznawania prawdy pochodzi od samego Boga. Chrystus powiedział: poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. Zdobywanie wiedzy również przecież należy do poznawania prawdy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, zachęcam was, żebyście dzisiaj sobie włączyli live'a na naszym kanale o godzinie 20:00. Dzwonił do mnie kilkanaście minut temu ksiądz Marcin Sobiech i ma bardzo ważne ogłoszenie dla nas. No, bardzo ważne, bardzo ważną, bardzo ważną informację związaną z jego osobą. Pamiętacie, kiedyś ksiądz Marcin dzielił się tym, że no, były te ataki na niego i tak dalej. Pewne rzeczy się rozstrzygnęły. Ksiądz Marcin chce dziś o tym wszystkim osobiście was poinformować o godzinie 20:00 na żywo. Będziemy oczywiście również omawiali najnowsze orędzie Królowej Pokoju z wczoraj, ale też jeszcze jedno było, tak więc trochę się tych tematów na wieczór nazbierało. Myślę, że po tym dzisiejszym live'ie wieczornym księdza Marcina zrobi się dość głośno. A dlaczego? No to sami usłyszycie, jest to sprawa, która dotyczy po prostu jego i też Kościoła, ale o tym wieczorem. Dzisiaj przechodzimy do Księgi Apokalipsy na podstawie komentarza katolickiego do Księgi Apokalipsy. Zanim to oczywiście pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Janie, módl się za nami. A zatem jesteśmy na czwartym rozdziale Księgi Apokalipsy, rozdziały od 6 do 11. Przeczytajmy. A pośrodku tronu i dokoła tronu cztery istoty żyjące, te tajemnicze istoty, o których dziś będzie mowa, pełne oczu z przodu i z tyłu. Pierwsza istota żyjąca podobna do lwa, druga istota żyjąca podobna do cielca, trzecia istota żyjąca mająca twarz jak gdyby ludzką i czwarta istota żyjąca podobna do orła w locie. Cztery istoty żyjące, każda z nich ma po 6 skrzydeł, dokoła i wewnątrz są pełne oczu i bez wytchnienia mówią dniem i nocą. Święty, święty, święty Pan Bóg Wszechmogący, który był i który jest i który przychodzi, a ilekroć istoty żyjące oddadzą chwałę i cześć i dziękczynienie zasiadającemu na tronie, żyjącemu na wieki wieków, upada 24 starców przed zasiadającym na tronie i oddają pokłon żyjącemu na wieki wieków i rzucają przed tron wieńce swe, mówiąc: godzien jesteś, Panie i Boże nasz, odebrać chwałę i cześć i moc, bo Ty stworzyłeś wszystko, a z woli Twojej istniało, czy też zaistniało, takie też może być tłumaczenie. I to i zostało stworzone. Mowa tu jest znowu o tych 24 starcach. My już wiemy, że tutaj chodzi o Stary i Nowy Testament, które nam jako katolikom, chrześcijanom są dane do czytania w całości. Ten opis jest podobny do opisu z książek o niebie. Opis, który opis? A, ten tutaj, Apokalipsy. No ciekawe, tak. Wiemy, że Księga Apokalipsy jest księgą posługującą się metaforami, obrazami, a zatem nie są to, nie należy definiować, interpretować tych słów w sposób dosłowny, tak jak wszystko, co jest w Księdze Rodzaju do 12 rozdziału również dosłownie interpretować nam nie wolno, ponieważ jest to poemat, a poemat ma to do siebie, że posługuje się metaforami. Teraz O co chodzi z tymi czteroma tajemniczymi istotami żyjącymi? Każda trochę inaczej wygląda. Pomiędzy tronem a 24 starcami Jan widzi cztery istoty żyjące, przypominające cheruby z wizji Ezechiela. Czyli mamy tak, mamy tron, na którym zasiada król. Wczoraj sobie powiedzieliśmy o tym i dla mnie to jest niesamowite odkrycie, że w judaizmie królową zawsze była matka, czyli Maryja. Skoro Jezus jest królem, no to królową może być tylko Maryja. To jest dowód biblijny na to, że Maryja nie to, że nawet jest, czy może być, ale po prostu musi być królową. A zatem mamy tron, na którym jest 24 starców i przed nim cztery istoty żyjące. Tych 24 starców to są oczywiście Stary i Nowy Testament. W Starym Testamencie cheruby to byty anielskie, które strzegły wejścia do raju po upadku pierwszych rodziców i których wizerunki były umieszczone nad Arką Świadectwa i wewnątrz Świętego Świętych w namiocie spotkania i świątyni jerozolimskiej. Czyli mamy oczywiście te cztery istoty żyjące, które przypominają cheruby. Wiemy, że to właśnie cheruby zostały ustawione przed rajem, kiedy Adam i Ewa z raju zostali wyrzuceni, jakbyśmy powiedzieli, eksmitowani po grzechu pierworodnym, to właśnie cheruby strzegą raju. I tutaj znowu się pojawiają w kontekście tronu z 12 starcami. Różne księgi Starego Testamentu opisują Pana jako zasiadającego na cherubach lub znajdującego się ponad nimi. A zatem już na samym początku, jak widzimy, jest bardzo dużo opisów szczegółowych, metaforycznych, takich, których nie można interpretować dosłownie, ponieważ jak wiemy, są to pewne obrazy. Po to są nam dane te obrazy, żebyśmy mogli także i my z nich korzystać, to znaczy ludzie XXI wieku, to znaczy one są przeznaczone. Wszystko, co jest metaforą, co jest obrazem, co nie jest dosłowne, co wymaga interpretacji, w oparciu oczywiście o pewne zasady interpretacji, jest dane człowiekowi w każdym czasie i każdej przestrzeni. A zatem ta księga, Księga Apokalipsy, jak całe zresztą Pismo Święte, jest również dla nas napisana i nam dana i zadana. I dalej.
Różne księgi, to mówiliśmy. I teraz, aha, jest. Różne księgi Starego Testamentu opisują Pana jako zasiadającego na cherubach lub znajdującego się ponad nimi, co jest bliskie wizji przedstawionej w Apokalipsie, aczkolwiek nie jest z nią tożsame, gdyż tutaj są one pośrodku i dokoła tronu. W wizjach Ezechiela stworzenia te mają koła z obręczami pełnymi oczu, są ożywione przez Ducha Bożego. Zobaczcie, jaki dziwny dość opis. Ożywione przez Ducha Bożego i poruszają się zgodnie i jednym ruchem, stanowiąc latający rydwan Pana. W wizji Jana cztery istoty żyjące również są pełne oczu z przodu i z tyłu, czyli widzą wszystko, co wskazuje na ich czujność i bezgraniczną świadomość wszystkiego, co dzieje się w stworzeniu, aczkolwiek stoją cały czas przy tronie Boga, przewodzą hymnom pochwalnym i podczas liturgii niebiańskiej ogłaszają ważne boskie interwencje dokonujące się na ziemi. Czyli te cztery istoty, tajemnicze istoty, one mają dostęp również do wiedzy Boga, znajdują się przed tronem Boga, nie są oczywiście bogami, mają dostęp do wiedzy Boga. W związku z tym widzą więcej, dlatego warto, wierzymy w prawdę świętych obcowania, warto jest przyzywać świętych, prosić ich o wstawiennictwo. U Ezechiela każda istota ma cztery twarze, takie same u wszystkich. Tutaj natomiast każda ma sobie właściwe oblicze. Lwa, cielca, czy też ewentualnie wołu, człowieka i orła. Chociaż brak w tekście wyraźnego wyjaśnienia, wielu komentatorów sądzi, że te istoty reprezentują całe stworzenie, wyszczególniają być może to, co najszlachetniejsze, najsilniejsze, najmądrzejsze i najszybsze. Istoty opisywane przez Jana przypominają również serafiny, które ujrzał w swojej wizji świątyni Boga Izajasz w 6 rozdziale. Ujrzałem Pana zasiadającego na wysokim, wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały ponad nim, każdy z nich miał po 6 skrzydeł, dwoma zakrywał swą twarz, dwoma okrywał swoje nogi, a dwoma latał.
I wołał jeden do drugiego: święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia pełna jest Jego chwały. Podobnie jak serafiny u Izajasza, istoty żyjące u Jana mają po 6 skrzydeł. To, że te istoty różnią się od cherubów Ezechiela, które z kolei różnią się od serafinów Izajasza, wskazuje, że wywyższonych bytów najbliższych Bogu nie da się we właściwy sposób przedstawić ani w żadnej wizji, ani w żadnym pojedynczym sformułowaniu. Czyli święty Paweł mówi o tym, że nie jesteśmy w stanie zgadnąć, przewidzieć, co Bóg dla nas przygotował w niebie. Nawet nie jesteśmy w stanie opisać tych istot, które znajdują się wokół tronu. Na pewno one odbijają blask samego Boga, ponieważ Bóg jest światłością, odbijają blask Boga, co znaczy, że uczestniczą w Jego wiedzy, ponieważ dokładnie wiemy, że wiedza daje światło, wiedza daje wolność. Zobaczcie, że gdybyśmy nie wiedzieli, do czego służy nóż, to choć nóż nie jest stworzony do złych celów, moglibyśmy nim sobie zrobić krzywdę. Tymczasem, kiedy wiemy, do czego służy nóż, to potrafimy się z nim w sposób wolny posługiwać, czyli taki, żeby sobie krzywdy nie zrobić, a nawet żeby sobie pewne działania codzienne ułatwić. I może przyjrzyjmy się w takim razie tej szczególnej ikonografii chrześcijańskiej, która wskazuje, że te cztery tajemnicze istoty w czwartym rozdziale Księgi Apokalipsy to na przykład czterej, uwaga, ewangeliści, czyli ci, którzy spisali słowa Jezusa. Trzy pierwsze Ewangelie Mateusza, Marka, Łukasza to są te Ewangelie, które nazywamy synoptycznymi. Synopsis, czyli spoglądać wspólnie. One są do siebie podobne. Mateusz i Łukasz czerpali z Ewangelii Marka, która jest najkrótsza, najbardziej syntetyczna. Czyli Łukasz i Mateusz, kiedy pisali swoją Ewangelię, znali już Ewangelię Marka. Ewangelia Marka miała być Markowi podyktowana przez samego świętego Piotra. Natomiast Ewangelia Jana jest zupełnie inna. I teraz, w jaki sposób możemy utożsamiać cztery istoty z Apokalipsy z czteroma ewangelistami? Te interpretacje są dla nas bardzo ważne, ponieważ w ten sposób nie będziemy dawali się nabrać różnym zwodzicielom, którzy będą chcieli szukać w tych tekstach jakichś sensacyjnych treści.
Cała Apokalipsa mówi, jeżeli chcielibyśmy Apokalipsę streścić, mówi o tym, że Bóg ma władzę nad wszystkim, że zło zostało pokonane i że dobro zwyciężyło, to znaczy Chrystus zwyciężył, natomiast w związku z tym, że człowiek jest istotą wolną, no to człowiek teraz musi sam podjąć decyzję, po której stronie jest. I my dokładnie wiemy, że kiedy uczynimy coś złego, to towarzyszą nam tak zwane wyrzuty sumienia. Wyrzuty sumienia są po to, żeby nam przypomnieć, że zło jest złem. Oczywiście im dłużej się żyje w permanentnym grzechu i złu, tym mniej hałaśliwe w naszym sercu i sumieniu będą wyrzuty sumienia. Można te wyrzuty również stłamsić i po prostu o nich nie słyszeć. A zatem czterej ewangeliści, czy to są właśnie te cztery istoty przed tronem w Apokalipsie? Począwszy od końca II wieku pisarze chrześcijańscy utożsamiali cztery istoty znajdujące się w niebiańskiej sali tronowej z czterema ewangelistami, aczkolwiek czytelnikom z I wieku taka interpretacja byłaby obca. Mateusz ma twarz człowieka, ponieważ jego Ewangelia rozpoczyna się genealogią śledzącą ludzkie pochodzenie Jezusa. Marek jest utożsamiany z lwem, ponieważ na początku swojej Ewangelii nazywa Jezusa Synem Bożym, wskazując na jego królewską władzę. No a lew, wiadomo, to jest władca zwierząt, kojarzący się, symbol po prostu władzy, a zatem Jezus, który mówi, że ma władzę, no to jego symbolem oczywiście może być lew, a Marek rozpoczyna właśnie swoją Ewangelię od stwierdzenia, że Jezus jest Synem Bożym. Dalej Łukasz jest wołem. Dlaczego? Ponieważ jego Ewangelia rozpoczyna się w świątyni, gdzie składano ofiary. Jan jest orłem, ponieważ wzniosłe przedstawienie Jezusa jako Słowa Bożego w czwartej Ewangelii wskazuje na jego niebiańskie pochodzenie. Łączenie czterech ewangelistów z czterema istotami było powszechne wśród ojców Kościoła, czyli jest to rzeczywiście dobra interpretacja, aczkolwiek różnili się oni co do tego, którą Ewangelię należy przypisywać której z istot. I tutaj znowu dochodzimy do tego, co najważniejsze. Przed tronem Boga są ewangeliści. Jest 24 starców, czyli 12 apostołów plus 12 pokoleń Izraela, czyli Stary i Nowy Testament, a jeszcze bliżej tronu są cztery Ewangelie. To jest dowód na to, o czym mówi nauczanie Kościoła katolickiego, że każdy werset Pisma Świętego trzeba interpretować przez pryzmat Ewangelii. Najważniejszym kryterium, to jest oficjalne kryterium czytania Pisma Świętego przez katolików, Najważniejszym kryterium czytania Pisma Świętego jest odnoszenie każdego słowa do Ewangelii, czyli kiedy na przykład pojawia się sformułowanie oko za oko, ząb za ząb, to my wtedy odnosimy to do słów Pana Jezusa, czyli do przykazania miłości. I wyższe od przykazania oko za oko, ząb za ząb, od tej zasady jest dla nas przykazanie miłości. Mniej więcej właśnie tak działa ta zasada, tym bardziej w Apokalipsie jest dowód na to, że tuż przed tronem znajdują się ewangeliści, czyli znajduje się Ewangelia, czyli Bóg mówi do nas z tronu przez Ewangelię. Istoty żyjące w Apokalipsie nigdy nie przestają wołać święty, święty, święty. Dlaczego trzykrotnie powtarzają święty? Ponieważ w hebrajskim nie było stopniowania. Żeby powiedzieć święty, świętszy, najświętszy, trzeba było powiedzieć święty, święty, święty. I tak też rzeczywiście to jest w czasie mszy świętej również przecież tak wołamy. W odniesieniu do Boga słowo święty oznacza, że jest całkowicie inny. Hebrajskie słowo święty oznacza inny, dosłownie, odmienny, transcendentny, czyli przekraczający to, co widzialne, przekraczający czas i przestrzeń. Niezwykłość czterech istot żyjących oraz wszystkiego innego w niebie oddaje w pewien nikły sposób całkowitą inność i transcendencję Boga. Święty wraz ze słowem miłość to najwłaściwszy termin na opisanie Boga. Czyli jeżeli ktoś by nas pytał, jak wy chrześcijanie katolicy opisujecie Boga, to możemy powiedzieć i powinniśmy powiedzieć dwa słowa. Święty i miłość. I teraz święty oznacza inny, czyli wyłamujący się z naszych ludzkich kategorii, i miłość, czyli przekraczający również to, co by nam się wydawało, że może być sprawiedliwe, ponieważ miłość ma władzę i nad miłosierdziem, i nad sprawiedliwością, a sprawiedliwość jest czymś dobrym. Sprawiedliwość również pochodzi z miłości Boga. Istoty żyjące nazywają Go Panem Bogiem Wszechmogącym i to jest najbardziej uroczysty tytuł Boga wypowiadany w Apokalipsie siedmiokrotnie. Ja sobie muszę jeszcze ten fragment tutaj zaznaczyć. Te dwa najważniejsze słowa, święty i miłość, które mają opisywać Boga. Lewis opowiada, jak na początku swojego życia po nawróceniu za wielką przeszkodę uważał żądania stawiane tak krzykliwie przez wszystkich religijnych ludzi, że powinniśmy chwalić Boga. Tym większą, iż sugerowali przy tym, że to On sam sobie tego zażyczył. Nasuwało mu to wyjątkowo nieatrakcyjny obraz Boga, podobny do tego, jaki mają niektóre znane nam osoby nieustannie pragnące, aby je podziwiać i je schlebiać. No tak, rzeczywiście Lewisowi, który się nawracał, mogło się to wydawać dość dziwne, no jak to Bóg domaga się tego, żeby był chwalony przez człowieka, jest to dość takie mało pokorne.
I teraz, czy są powody w takim razie, żeby chwalić Boga? I to na podstawie właśnie tego doświadczenia Lewisa, którego wszyscy kojarzymy przecież. W tym sensie można powiedzieć, że wiele obiektów zarówno ze świata natury, jak i sztuki zasługuje na podziw lub domaga się go. Podobnie Bóg domaga się pochwał. To, co bardzo często mówią na przykład astronauci, którzy już wzbijają się ponad Ziemię i na tej niskiej orbicie widzą Ziemię, to wielu z nich w ten sposób się nawracało, mówiąc, że piękno Ziemi widzianej z kosmosu jest tak olbrzymie i zachwycające, że każdy zadaje sobie pytanie, skąd się Ziemia wzięła i na pewno nie mogła powstać sama z siebie. Wielu astronautów w ten sposób się właśnie nawróciło. Ta dzisiejsza kapsuła, dzisiejsza, czyli ta, która właśnie teraz dokuje przy Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, tutaj mam podgląd na żywo z kanału Rakietomania od chłopaków tutaj, to jej nazwa Grace. Grace, czyli łaska, czyli wdzięczność. Wdzięczność za wszystko, co otrzymujemy. 99,9% ludzi nigdy nie poleci w kosmos, ale o wiele większym kosmosem jest to, kiedy Bóg staje się człowiekiem. Najbardziej kosmicznym, można by powiedzieć, przeżyciem jest Eucharystia. Tak kosmiczna, że nasze zmysły tego nie obejmują. A zatem Bóg, jak i piękno stworzenia domagają się podziwu, ponieważ same w sobie są pięknem i kiedy podziwiamy stworzenie, piękno świata, to oddajemy Bogu chwałę. Chwalić Go znaczy po prostu zbudzić się, wkroczyć w prawdziwy świat. Proszę bardzo, w jaki sposób należy chwalić Boga, czyli widzieć obecność Boga wszędzie, szczególnie w naszych sercach. Nie zrozumiałem, że to, iż Bóg ukazuje swoją obecność człowiekowi, jest częścią procesu uwielbienia, mówi Lewis. Jednakże najbardziej oczywisty fakt na temat pochwał, niezależnie od tego, czy dotyczą Boga, czy nie, umykał mi w sposób zastanawiający. Nigdy nie zauważyłem całej tej radości, którą spontanicznie przemienia się w pochwały. Cały świat rozbrzmiewa pochwałami. Osoby, które się kochają, też siebie nawzajem chwalą, widzą w sobie dobro. Nie zauważałem tego, że najbardziej pokorne, jednocześnie najbardziej zrównoważone i zdolne umysły wygłaszają najwięcej pochwał, czyli tak naprawdę o naszej pokorze świadczy to, kiedy potrafimy kogoś pochwalić. To jest ogromna pokora i Bóg właśnie jest wzorem pokory, a zatem Jemu należy się uwielbienie. Nie zauważałem tego, że najbardziej pokorne, a jednocześnie najbardziej zrównoważone i zdolne umysły wygłaszają najwięcej pochwał, zaś dziwacy, ludzie niedopasowani, malkontenci tych pochwał wygłaszają najmniej.
Poza wyjątkowymi sytuacjami, gdy przeszkadzają nam nieznośnie nieprzyjazne okoliczności, wydaje się, że pochwała jest niemal słyszalną oznaką wewnętrznego zdrowia. Jeżeli potrafimy kogoś pochwalić, to znaczy, że jesteśmy po prostu zdrowi wewnętrznie. Myślę, że lubimy chwalić to, co jest dla nas przyjemne, ponieważ pochwała nie tylko wyraża, lecz także dopełnia radość, jest jej całkowitym spełnieniem. Chwalimy to, co daje nam radość, a największą radością daje nam Bóg, a zatem jeżeli chcemy, jeżeli cieszymy się obecnością Boga, to wtedy automatycznie, spontanicznie chwalimy Boga. To słuchajcie, na dzisiaj, na teraz tyle. Zapraszam Was na 20:00. Bardzo ważne słowa księdza Marcina, który chce nam coś bardzo ważnego ogłosić. Sprawa jego dotycząca, a także biskupa z jego diecezji. No i oczywiście wieczorem także będziemy się przyglądali najnowszemu orędziu Królowej Pokoju, która wspomniała o ideologiach na 44. rocznicę początku objawień w Medjugorje. Tak więc dzisiaj wieczór gorący. Zapraszam Was na kanał Moc Słabości 20:00. Teraz polecam Wam, żebyście się przełączyli na kanał Rakietomania, ponieważ tutaj na żywo dokuje nasz Polak, drugi Polak, pierwszy łodzianin, to jest z mojego miasta, Sławosz, który właśnie dobija do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Zresztą są to ostatnie lata Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, bo ona też już się sypie, ale to już są inne sprawy. Dzięki wielkie, wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Czytajmy Apokalipsę i Słowo Boże zawsze z komentarzami Kościoła, a tych komentarzy jest zawsze bardzo dużo przecież w przypisach. Zapraszam Was na dziś, na wieczór 20:00. A zatem do zobaczenia najpóźniej, no ale to najpóźniej w niebie, a dziś jeszcze na żywo o 20:00. Szczęść Boże.